Witam, witam tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i słuchajcie, e, witam Was w nowym roku, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze i tym filmem, słuchajcie, kończy się czas naszych filmów nagrywanych na zapas, bo jeśli nie wiedzieliście, to filmy, które pojawiały się przez praktycznie cały styczeń, z wyjątkiem pierwszego tygodnia stycznia, były nagrywane jeszcze przed świętami w grudniu. Więc co, od tego filmu wszystko już będzie nagrywane na bieżąco. I słuchajcie, dzisiaj nie będzie zwierząt, jak widzicie po tytule. Słuchajcie, stwierdziłem, że skoro za miesiąc minie dokładny rok, od kiedy wpuściłem mój pierwszy film, to zrobimy sobie Q and A. Q and A było w zeszłym roku, o ile dobrze pamiętam, w kwietniu albo w maju, więc troszeczkę pytań się od Was do mnie nazbierało. Aż sobie sprawdzę ile. Mam tutaj zapisane dwadzieścia osiem pytań, więc jest to dużo pytań. I oprócz tego, żeby nie był to film z samym Q and A, to słuchajcie, przygotowałem mniej więcej taką listę. Mam tutaj taką listę, na której sobie rozpisałem, co chciałbym w tym roku osiągnąć, jakie będą zwierzęta i podzielić się z Wami pewnymi niespodziankami, które Was czekają w tym roku. Więc co, jesteśmy już po formalnościach, czyli po przywitaniu i omówieniu wszystkiego. Więc słuchajcie, osiągnięcia zeszłoroczne. Jeśli o to chodzi, e, tak jak mówiłem w filmie świątecznym, jestem mega zadowolony z tego, co się stało, w to, w jaką stronę mój kanał e, poszedł i słuchajcie, nie będę omawiał tego wszystkiego, ile jest subskrypcji, lajków, komentarzy, tego typu rzeczy, ponieważ jest to niezbyt ciekawe, ale już z ciekawych rzeczy, które osiągnęliśmy w tym roku, e, jest, słuchajcie, założenie serwera na Discordzie. Tutaj w tym miejscu możecie e, teraz zobaczyć. Republika Terrarystów. Jeśli zajmujecie się terrorystyką, jeśli na przykład nie macie jeszcze jakichś zwierząt, bądź jeśli jesteście według Was ekspertami w danej dziedzinie, to ten serwer jest jak najbardziej dla Was, dla początkujących. Może on być dobrym startem, z którego dowiedzą się co i jak w terrarystyce. I co? Zwyczajnie zapraszam na ten serwer. Zgromadziliśmy już prawie pięćdziesiąt osób, więc jest to według mnie jak na dwa miesiące działania bardzo dobry wynik. Z serwera byłoby tyle. Pamiętajcie, pierwszy link w opisie. Znajduje się tam link do właśnie naszego serwera Discord, czyli Republiki Terrarystów. I dobra, tyle byłoby, słuchajcie, z naszego serwera. I oczywiście, przepraszam bardzo, bo nie powiedziałbym, dzięki komu właściwie ten serwer powstaje. W tym momencie na ekranie wyświetlą Wam się wszystkie osoby, które pomagały mi przy tym serwerze i oczywiście dalej pomagają, bo w większości są to administratorzy i czemu nie powiem nazw tych osób, ponieważ boję się, że o kimś zapomnę i mi będzie potem głupio, jak z nimi będę rozmawiał, ale mniejsza z tym. Na ekranie widzieliście niki, wiecie o kogo chodzi, jak wejdziecie na serwer i co? Słuchajcie, już naprawdę koniec o serwerze na Discordzie. Przechodzimy do planów na ten rok i to nie tylko planów terrarystycznych, tylko do planów ogólnie na rozwój kanału i tego typu rzeczy.
E, jak dobrze pamiętacie, w grudniu zeszłego roku e, zrobiliśmy, o ile dobrze pamiętam, trzy albo cztery live'y, e, około dwugodzinne, półtorej godzinne, coś takiego. I dla niektórych może być to troszeczkę smutne, ale słuchajcie, live'y nie będą się prawdopodobnie pojawiały do początku czerwca. Czemu? Niektórzy mogą sobie snuć teorię. I co? Słuchajcie, do czerwca filmy będą pojawiały się tak jak do tej pory, czyli przypominam w sobotę o godzinie dwudziestej. Teraz Wam powiem taką śmieszną sytuację, ponieważ odkąd zacząłem kanał, czyli od praktycznie rok temu, na końcu każdego filmu mówię, że filmy w każdą sobotę o godzinie dwudziestej i ludzie dalej się mnie pytają, ci, którzy oglądają kanał, kiedy są filmy, więc przypominam, filmy w każdą sobotę o godzinie dwudziestej. W kwestii tych filmów, słuchajcie, tak jak wspominałem, do czerwca niestety nie będę miał zbyt dużo czasu, ale te filmy do czerwca powinny się pojawiać e, z tą częstotliwością co teraz, czyli raz w tygodniu. Natomiast od czerwca e, mam w planie albo przez jakiś okres czasu, albo już na stałe przerzucić się na dwa filmy w tygodniu, więc po prostu będziecie mieli więcej rzeczy do oglądania, tylko w takim wypadku potrzebowałbym po prostu więcej tematów na filmy, ale o to się nie martwcie, bo to już jest moja sprawa, jak te tematy ogarnę. Jak już jesteśmy przy czerwcu, to słuchajcie, od czerwca zaczynają się wakacje i to właśnie podczas wakacji chciałbym wypuścić specjal, nie taki jak był, czyli nasza wyprawa w teren z polskich lasów, tylko chciałbym zrobić specjal z Chorwacji. Czemu z Chorwacji, zapytacie? Ponieważ po prostu jest tam dużo więcej ciekawszych zwierząt niż w Polsce. Choćby ciekawe gatunki mrówek, takie jak Crematogaster scutellaris, jakieś mesory, tego typu rzeczy, jakieś skorpiony, modliszki, więc mam nadzieję, że uda mi się to nakręcić, ponieważ w zeszłym roku również próbowałem nakręcić specjal, tylko niestety nie udał mi się. W tym roku w planie jest kilka filmów, minimum dziesięciominutowych. Jak wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować i słuchajcie, ten kanał opiera się na zwierzętach, dlatego teraz pomówimy sobie troszeczkę o zwierzętach, które mam w planie yy, zakupić w tym roku. Więc tak, z kwestii mrówek, słuchajcie, pojawią się Colobopsis truncata, ponieważ chodzą za mną te mrówki bardzo długo. Camponotus fetschnekoi, które zmieniły chyba ostatnio nazwę w ogóle z Camponotus turkestanus gold. Są to bardzo ładne, duże Camponotusy. Z Camponotusów oczywiście Camponotus nylandieri, które podobają mi się naprawdę bardzo, oraz y, coś innego niż Camponotusy, y, Messor capitatus. Bardzo ładne mesory, według mnie jedne z najładniejszych, ponieważ moim zdaniem wyglądają troszeczkę jak takie chodzące czołgi, więc jest to duże urozmaicenie naszych normalnych gatunków. Dobrze, słuchajcie, oczywiście to nie są wszystkie gatunki, które chciałbym kupić w tym roku.
E, mamy jeszcze choćby Temnothorax, które również za mną chodzą od roku około i prawdopodobnie jakieś mrówki, które złapię, jeszcze się pojawią i pewnie jak złapię jakąś dobrą ofertę albo sam złapię jakieś ciekawe mrówki, to oczywiście będą się one pojawiały w następnych filmach. Ze zwierząt innych niż z mrówek, słuchajcie, strasznie wkręciłem się w modliszki. Miałem jedną póki co, czyli modliszkę gwinejską z Spodromantis gastrica i mega mi się spodobały te zwierzęta. W momencie, w którym to oglądacie, prawdopodobnie jeden gatunek jest już zamówiony, czyli Phyllocrania paradoxa, modliszka liściogłowa, mega ładne mrówki. W ogóle przepraszam, że nic się nie dzieje w kadrze, jest tylko biurko. Może, że mało gestykuluję, że nic nie widać, ale po prostu lepiej mi się rozmawia bez gestykulacji. Dalej, z modliszek, słuchajcie, modliszka storczykowa. Są to bardzo małe modliszki, bo mają około sześć centymetrów. Może coś tej wielkości jest modliszka dorosła, więc według mnie są to dosyć małe modliszki, ale naprawdę nadrabiają swoim wyglądem. I dla modliszki storczykowej mam w planie e, zrobić terrarium dosyć większe i posadzić tam po prostu storczyka, żeby modliszka miała e, jak w naturze. Jeśli chodzi o Phyllocrania paradoxę, ona odziedziczy terrarium po mojej modliszce e, gwinejskiej i w tym terrarium, słuchajcie, zrobimy ściankę korkową, ponieważ nie robiłem tego nigdy, a chciałbym po prostu zobaczyć, jak to wygląda w terrarium. I z innych totalnie gatunków, właściwie nie wiedziałem, do czego je przyporządkować, do jakiego rodzaju, ale jest niewykluczone, że na tym kanale pojawi się również skorpion Heterometrus cyaneus, który jest polecany ogólnie dla początkujących. Czytałem o nim dużo, więc będę się starał go kupić w tym roku, oraz Scolopendra cingulata, ponieważ jest to w takim żargonie terrarystycznym można ją po prostu nazwać dziwnym robakiem, którego absolutnie każdy chce, więc Scolopendra cingulata też niewykluczone, że pojawi się na tym kanale. Dobra, odchodząc od zwierząt, przechodzimy do takich kwestii kosmetycznych, które niektórych irytują, w tym już mnie, ponieważ od roku na moim kanale miniatury pojawiają się z takim, z takim kawałkiem drewna, z czymś takim i tam jest napisany tytuł filmu. Irytuje mnie to już trochę, dlatego słuchajcie, zdecydowałem, że miniatury się zmienią, będą na zasadzie troszeczkę zdjęcia oraz e, jakiegoś podpisu obok tego zdjęcia, e, czegoś w tym stylu, jeszcze nie wiem do końca. Do końca lutego, słuchajcie, miniatury prawdopodobnie będą się jeszcze pojawiać z tym drewnem, ale od lutego już Po prostu robimy ładniejsze, bardziej angażujące miniatury. Jak sobie zerkniecie tam, słuchajcie, na dół, na licznik subskrypcji, to zauważycie, że już dużymi krokami zbliżamy się do liczby trzystu subskrybentów, czyli trzystu osób, które ogląda moje filmy, za co oczywiście dziękuję bardzo. I co w związku z tym, słuchajcie, na trzysta subskrypcji mam dla Was małą niespodziankę, jeszcze nie zdradzam, co to jest. Miejcie, słuchajcie, świadomość, że będzie to e, fajna rzecz. Jestem w trakcie dopinania z pewną osobą ostatnich aspektów <laughs> tej właśnie rzeczy. <laughs> Tej właśnie rzeczy. Nie chcę po prostu Wam zdradzać, co to może być. E, I co? Z kwestii nowości e, mam w planie nowy format, który powinien wyjść jeszcze w lutym, ale uwierzcie mi, z tym, co chcę zrobić, jest mega dużo roboty i od razu Wam mówię, że raczej zwierzęta się tam nie będą pojawiały, ale oczywiście będzie to o terrarystyce. Jeśli chodzi o ten nowy format, który dla Was przygotowuję, to słuchajcie, pojawi się on w innym dniu niż film. Czyli film w sobotę, tak jak zawsze o dwudziestej normalnie będzie i oprócz tego w jakiś dzień, na przykład we wtorek, pojawi się ten nowy format. Nie będzie on regularny, będzie się pojawiał co miesiąc, może dwa. I po tym czasie, jaki się to tworzy, teraz Wam mniej więcej to tak nakreśliłem, ten miesiąc, dwa, to możecie sobie mniej więcej wyobrazić, że jest to dosyć czasochłonny i złożony proces. Jeszcze tego nigdy nie robiłem, mam nadzieję, że wyjdzie mi to w miarę dobrze. I co, słuchajcie, w tym momencie skończyliśmy całe omawianie tego, co będzie na kanale, co mam w planie zrobić na kanale. Opowiedzieliśmy sobie o serwerze Discord, na który serdecznie zapraszam, jest nas coraz więcej, powstaje tam coraz więcej ciekawych dyskusji i tego typu rzeczy. Ale dobra, żebym nie gadał ciągle o jednym, czyli o tym serwerze na Discordzie, przechodzimy do naszego Q and A, do dwudziestu ośmiu pytań. Więc zrobimy to po prostu w takiej, w takiej formie, że w tym miejscu będą Wam się pojawiały pytania wraz z nazwą użytkownika, który mi je zadał. Wszystkie pytania pochodzą z naszego Discorda, więc jeszcze raz serdecznie zapraszam na Republikę Terrarystów i co? I lecimy z pierwszym pytaniem z dwudziestu ośmiu, więc film będzie trochę długi. Dobra. Jaki sklep z mrówkami najbardziej polecasz? Szczerze? Chyba Krainę Mrówek. Pod względem takim ją polecam, że mają, no, nie oszukując się, największy asortyment w Polsce z mrówkami i ogólnie tego typu rzeczami. Bardzo lubię też kupować w Antkeeper, ponieważ e, ogólnie mają bardzo tanio, mają fajną obsługę.
Eee, I co? Odpowiadając na pytanie, byłoby to tyle. Kiedy pojawi się więcej egzotycznych mrówek, to już odpowiedziałem na początku, pojawi się więcej egzotycznych mrówek w tym roku. Propozycje gatunków, takich bardziej egzotycznych, ponieważ w tym roku chcę się skupić na egzotykach, e, możecie pisać po prostu na dole w komentarzach. Ile masz kolonii mrówek? Ech, nienawidzę tego pytania. Spytacie czemu? Bo zawsze nie pamiętam. Ale o ile dobrze pamiętam, mam ich dziewięć. W tym roku chciałbym zwiększyć tą ilość do dwudziestu może kolonii, więc plany są naprawdę duże. Czy sprzedajesz mrówki? O, o tym zapomniałem w sumie powiedzieć na początku, ale słuchajcie, w sezonie, czyli myślę, że od maja, czerwca do końca sezonu, czyli mniej więcej września, mam w planie e, założyć taką małą sprzedaż niektórych gatunków, między innymi głównymi takimi gatunkami będą Camponotus herculeanus oraz Manica rubida, więc po prostu spodziewajcie się, że coś takiego y, może być. Jakie są Twoje mrówcze terrorystyczne marzenia? Moje mrówcze albo terrorystyczne marzenia e, są takie, żeby nigdy z tym nie skończyć, żeby nigdy mi się to nie znudziło, bo naprawdę jest to mega hobby, mega pasja, której naprawdę można się nieźle poświęcić. I co? Czego so, jakie jest moje kolejne marzenie? Więcej regałów, bo <laughs> to jest naprawdę masakra, słuchajcie. Mam dwa regały, które widzieliście w poprzednim filmie i one już mi nie wystarczają. Przydałby się nowy. Więc moim terrorystycznym, mrówczym marzeniem jest kolejny regał. Czy będziesz mieć mrówki grzybiarki? Bardzo ciekawy tryb życia mają właśnie gatunki typu Acromyrmex czy Atta. Czy chciałbym? Chciałbym je mieć, ale czy będę miał, na to pytanie nie odpowiem, ponieważ po prostu nie wiem. Do grzybiarek jest potrzebne dosyć dużo miejsca, więc to jest mój główny minus. Oraz po prostu grzybiarki są mega drogie. Ile masz lat? Następne pytanie. Eee, wiele. Nie no, słuchajcie, żartuję. Eee, w poprzednim Q and A, jak możecie pamiętać, było, że mam wiele lat. Na live'ie też mówiłem, że mam wiele, chociaż ci, co byli na live'ie, to prawdopodobnie wiedzą, ile mam lat. Mam lat czternaście. Pewnie większość z Was myślała, że jestem już pełnoletni albo coś takiego. Padło kiedyś takie fajne stwierdzenie na live'ie, że brzmi jak trzydziestopięciolatek zmęczony życiem, więc Eee, cóż, odpowiadając na pytanie, mam czternaście lat. Czy planujesz mieć ptaszniki? Planuję, można by to tak nazwać. Nie, może nie w tym roku, ale kiedyś planuję. E, ptaszniki typu chromka. Bardzo mi się podoba ten gatunek. E, Brachypelma vagans też jest mega. I właściwie tyle z takich ptaszników dla czysto początkujących, ponieważ ja jestem czysto początkujący w temacie ptaszników. Nie mam jeszcze żadnego, ale troszeczkę o tym wiem. Jaki jest Twój najbardziej pożądany egzotyk? Rhytidoponera metallica naprawdę bezkonkurencyjnie tutaj wygrywa. E, piękne mrówki po prostu. I jako jedne z niewielu gatunków, które występują na świecie, słuchajcie, te mrówki opalizują. Więc to jest w ogóle niesamowita rzecz w tym. E, nie są jakoś bardzo ciekawe pod innym względem, ale pod względem kolorystycznym to e, naprawdę mózg mi paruje. Jeśli miałbyś wybierać między mrówkami a innymi zwierzętami, to co byś wybrał? Eee, szczerze, chyba wybrałbym inne zwierzęta. Czemu? Eee, ponieważ interesuję się terrarystyką ogólnie i no, same mrówki mogą być po prostu na dłuższą metę nudzące, a tutaj mamy jakieś urozmaicenia typu chociażby karmówka, którą karmimy mrówki, jakieś gady, płazy czy pajęczaki, tak jak już wspomnieliśmy o ptasznikach, więc szczerze chyba wolałbym inne zwierzęta od mrówek. Jaka jest Twoja najstarsza kolonia? Moją najstarszą kolonią jest kolonia Lasius niger, którą będę miał już prawie dwa lata. Ile chciałbyś mieć milionów subów? Wszystkie. Czy wolałbyś tysiąc mrówek z terrariami, ale nie mieć też kanału? Yy, długo siedziałem nad kontekstem tego pytania, ale zrozumiałem w końcu, że to jest, czy wolałbym tysiąc mrówek yy, z terrariami, czy nie mieć kanału. Szczerze, wolałbym... Wolałbym, słuchajcie, yy, mieć kanał niż mieć tysiąc mrówek z terrariami, ponieważ zajmowałoby mi to dużo miejsca, ale też w jakim kontekście? Czy tysiąc kolonii, czy tysiąc mrówek, że, yy, że w jednej kolonii, ale według mnie wolałbym mieć jednak ten kanał. Jaki gatunek jest Twoim wymarzonym i dlaczego? To już mówiłem, Rhytidoponera metallica. Dobra, słuchajcie, przebrnęliśmy już przez połowę pytań i tutaj dochodzimy do dwóch pytań i tutaj przepraszam osobę, która zadała te pytania. Jest ogólnie adminem na naszym serwerze na Discordzie, link w opisie. Są to pytania, czy chciałbyś hodować ten gatunek, który tu piszę, oraz co sądzisz o gatunkach inwazyjnych. Słuchajcie, nie odpowiem na nie, ponieważ nie znam się na tym szczerze. E, nie znam się na tym rodzaju mrówek, który tutaj kolega napisał, ani nie znam się na gatunkach inwazyjnych i o tym, jak wpływają na środowisko, więc przepraszam, ale te pytania pominę. Następne pytanie, czyli ile wydajesz na sprzęt do nagrywania i hodowlę mrówek? Słuchajcie, musiałem chwilę pomyśleć nad tym pytaniem, ale udało mi się takie mniej więcej liczby w przybliżeniu wymyślić, jakie by to mogły być, bo niestety dokładnej kwoty tego nie znam i pewnie nie poznam nigdy, ale tak, na sprzęt do nagrywania wydałem w przedziale dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych, natomiast na hodowlę mrówek, i to już się zaczynają mocne kwoty, bo szczerze sam się złapałem za głowę, ale wychodzi to około, około, może być, myślę, że nawet więcej trochę, ale około tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych, więc są to ceny według mnie bardzo wysokie i nie wiem właściwie, w co dałem tyle pieniędzy, ale to jest odpowiedź na pytanie. Jakiego gatunku nie chciałbyś się podejmować? Szczerze, nie chciałbym się podejmować Fire Ants. Nie pamiętam, jak, jaką mają łacińską nazwę te mrówki, ale po prostu przeraża mnie wizja, e, gdzie cały mój pokój będzie zawalony terrariami, formikariami z tymi właśnie mrówkami, więc nie chciałbym się bardzo podejmować tego gatunku. Jakie są według Ciebie najciekawsze mrówki? Mm, według mnie jedną z naj... może jednej konkretnej nie podam, bo jest to mało możliwe, ale podam może kilka najciekawszych według mnie gatunków. Odontomachus monticola na pewno, ze względu na ich budowę, na ich sposób wszystkiego właściwie. Pod każdym względem te mrówki się wyróżniają. Polyrhachis dives, które wytwarzają przędzę, czyli coś w stylu pajęczyny i po prostu tak budują właśnie swoje gniazda. Oecophylla smaragdina, również jeden według mnie z ciekawszych gatunków i właściwie to są trzy gatunki, które według mnie są jednymi z ciekawszych mrówek. Jakie jest Twoje największe marzenie ze zwierzętami związane? E, moje największe marzenie związane ze e, zwierzętami, e, mieć ich więcej. Szczerze, bardzo lubię zwierzęta, dlatego <laughs> chciałbym mieć ich po prostu więcej, coraz to ciekawsze gatunki i to jest chyba odpowiedź na to pytanie. Ile czasu zajmujesz się hodowlą mrówek? W tym roku będą to e, dwa lata, a dokładnie nigerki. Pierwsze kupiłem sobie szesnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc będą za niedługo dwa lata. I teraz takie trzy szybkie pytania, na które w sumie odpowiem, bo czemu nie? Mrówki czy pająki? Mrówki. Koty czy psy? Koty.
Praca czy nauka? Praca. Czemu akurat mrówki? Zaciekawiły mnie, myślę, po prostu. Dowiedziałem się o nich tak jak prawdopodobnie wiele z Was, czyli od takich ludzi jak Rezi, czy Dawid Frank, czy tam jeszcze innych, którzy potem nagrywali. Potem trafiłem na takie kanały jak Mati Mrówki, czy Ptaszniki Zająca chociażby. I po prostu wkręciłem się w ten świat. Zaciekawił on mnie bardzo i nie zgubiłem tej zajawki aż do teraz. Skąd narodził się pomysł na kanał na YouTubie? Skąd narodził się pomysł na kanał? Szczerze, nie pamiętam tego dokładnie, ale po prostu stwierdziłem e, końcem lutego dwa tysiące dwudziestego roku, że zacznę nagrywać na temat mrówek, bo skoro e, mam takie zwierzęta, mam wiedzę na temat tych zwierząt, mogę się ją po prostu podzielić e, z innymi, zarazić e, innych tą pasją, jaką jest e, hodowla właśnie mrówek bądź ogółem terrarystyka, więc tak narodził się pomysł na kanał. Czy myślisz nad zakupem węża? Myślę nad zakupem węża, ale prawdopodobnie na tym myśleniu się kończy, ponieważ przeraża mnie wizja karmienia tych węży. No bo jeśli ktoś z Was nie wie, to oczywiście węże karmimy myszami bądź oseskami mysimi albo szczurami. Ogólnie karmimy węże gryzoniami. I ten fakt mnie przeraża. <laughs> Po prostu nie lubię czegoś takiego. Natomiast są również węże, które nie, nie muszą żywić się właśnie takim większym pokarmem. Jest na przykład wąż trawny, o ile dobrze pamiętam, tak się nazywa, którego karmimy normalnie owadami, więc yy, myślę nad zakupem tego, tego konkretnie nawet węża, ale myślę, że yy, dopiero w przyszłości. Golisz pięty? I co, słuchajcie, to byłby koniec w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wiele rzeczy Wam się rozjaśniło po Q and A. Wiele rzeczy ja Wam nakreśliłem, opowiadając o tym, co mam w planie yy, zrobić bądź osiągnąć w tym roku. Yy, I co? Słuchajcie, jeśli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, również gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli mielibyście jakieś pomysły na filmy bądź po prostu pytania do mnie, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach oraz przypominam, że odcinki punktualnie w każdą sobotę o godzinie dwudziestej oraz przypominam również o tym, że w pierwszym linku w opisie znajduje się link do naszego serwera Discord Republika Terrarystów. Yy, I co, słuchajcie, z mojej strony byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa, pa.